Jaką nazwę nosi równoleżnik, nad którym słońce staje w południe w zenicie w dniu przesilenia letniego, czyli około dwudziestego drugiego czerwca?
O.
Ty lubisz przedmioty ścisłe, prawda?
No tak troszkę i wykształcenie, i mój zawód właśnie skłania mnie do ścisłych przedmiotów, bo ja jestem i matematykiem, i informatykiem, więc astronomia jest troszkę pokrewną dziedziną.
Dobrze. Gosia odpowiedziała. No to teraz liczę na dobrą odpowiedź.
No ja też mam nadzieję, tak w ogóle jeszcze jako komentarz do tego pytania, takie, to jest bardzo ciekawe miejsce, bo jeśli w ten dzień równonocy stalibyśmy sobie na tym równoleżniku, to wtedy w tym momencie, jak słońce jest najwyżej, nie mamy wokół siebie cienia. To jest jedyny przypadek, w którym cienia takiego nie ma, a ten równoleżnik to się nazywa równik po prostu.
Równik.
Miejmy nadzieję, że jest dobrze. Zobaczymy, jak Gosia.
Miałeś ściągę, gotowca i ratunek.
No tak, no myślę, że może się przyda troszkę później.
Przyda się troszkę później.
No mam nadzieję.
Jest z nami twoja żona i córka.
Tak.
Witamy w programie. Powiedzcie panie, jaką nazwę nosi ten równoleżnik?
E, Moim zdaniem to jest zwrotnik raka.
Zwrotnik raka. Twoja córka Małgosia powiedziała zwrotnik raka. A co na to tata?
Ha. Zaraz pomyślimy teraz w takim razie jeszcze. Równoleżnik, na którym słońce staje w południe w zenicie w dniu przesilenia letniego. Tak, przesilenie letnie, czyli słoneczko, u nas się zaczyna lato, czyli słońce jest jeszcze dzień coraz dłuższy, więc to słoneczko idzie cały czas w górę. Ha.
No i jak?
No, zawahałem się przez moment. Dziecko, własne dziecko mnie troszkę za, zaskoczyło.
Mhm.
<laughs> Zdarza się.
dwudziestego drugiego czerwca to już jest najdłuższy dzień.
No właśnie, a, czyli tutaj wtedy faktycznie. Bo nie pomyślałem o tym.
Dziecko cię zaskoczyło, a mnie nie.
No tak, bo no właśnie, to jest.
Bo to była poprawna odpowiedź. Zwrotnik raka.
No właśnie.
Brawo, Małgosiu. Zwrotnik raka. No.
No właśnie, przeliczyłem się.
Przeliczyłeś się.
Troszkę datami.
No cóż, to teraz możemy, możesz liczyć tylko na ratunek, na odpowiedź Gosi, tak?
Tylko na Gosię. Gosia, Gosia ma takie imię jak moja córka. Miejmy nadzieję, że może będzie tak.
Że... Zobaczmy, co napisała Gosia.
Że ratunek zadziała.
Skasowałam, ale ja napisałam księżyc, bo nie zrozumiałam.
Księżyc. No niestety nie, no niestety nie. Niestety to jest zła odpowiedź i nie zadziała ratunek.
No niestety.
Gosiu, dziękujemy. Dziękujemy. Zapamiętaj sobie prawidłową odpowiedź.
Andrzej, nie udało się.
No faktycznie, pomyliłem się.
Pomyliłeś się.
Zdarza się czasami.
No ale udało się zgarnąć dwa i pół tysiąca złotych.
No suma gwarantowana.
Gwarantowane. Tak, suma gwarantowana i będzie twoja po przyznaniu do tej kamery, że...
No ja, Andrzej Wiśniok, przyznaję, że nie jestem mądrzejszy od pięcioklasisty.
Ale masz gwarantowane dwa i pół tysiąca złotych.
No tak jest. Dziękuję.
Dziękuję za udział w programie.
Dziękuję bardzo.